Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Tym razem mam dla Was kolejną partię z turnieju Bonabanco Grand Prix Chess Festival, jak oni się tam nazywają. Partia z mistrzem, mistrzynią fide. Tak myślałem na początku, żeby to powiedzieć, ale jednak sprawdziłem na profilu International Chess Federation, że moja przeciwniczka to niejaka Liwia Jarocka, mistrzyni fide kobieca, ale też ciekawostka męska. Ciekawostka dlatego, że no oczywiście wiadomo, że kobiety mogą zdobywać męskie tytuły, ale no jej ranking w standardzie jest bardzo, bardzo niski, więc nie wiem, może to po prostu za jakieś osiągnięcia ona dostała to mistrz, to, tego mistrza fide. Być może, no są takie przypadki przecież, nie? Że tam, nie wiem, ktoś dostał mistrza fide, no bo wygrał w jakimś turnieju do pierwszej kategorii, tam jakieś mistrzostwo świata czy coś, no i dostał. Więc być może tutaj, być może tam, nie wiem, w jakimś tam, no, no nie wiem, no to są tylko domniemania moje. Być może normalnie zdobyła i ranking eloski trochę spadł. Niemniej, no zawsze miło jest zagrać z kimś takim. Zatem no gramy. Rankingi podobne dwa czterysta dwadzieścia, moje dwa czterysta, no tutaj no wiadomo, jakieś takie podejrzane. Pewnie możecie powiedzieć, no dobra, no ale ty eloski masz przecież taki skopany i masz tylko pierwszą kategorię. Spoko. <laughs> Wiecie, prawda jest taka, że ta moja pierwsza kategoria, no to ile tych turniejów eloskich zagrałem? Cztery do tej pory? Trzy? W Krakowie zagrałem, dwa Najdorfy zagrałem, no i ten w Skarżysku zagrałem. I to jest na przestrzeni czterech lat. Moi drodzy, no to to jest masakra. No jednak priorytety, nie? No i też ten kanał taki bardziej hobbystyczny, więc no jasne, no szachy są spoko, szachy naprawdę warto w nie grać, ale żeby poświęcać całe życie, będąc na poziomie kandydata, to, to jest jednak już lekka strata czasu. Więc to taka moja, mój taki hint życiowy, moi drodzy. Nie poświęcajcie na szachy więcej, niż mogą wam one zwrócić. Po prostu. Zatem dobra, no przejdźmy do tej partii. Partia bardzo ciekawa, jak sami widzicie po grafie, no działo się. Dwa great move'y po stronie mojej i jeden po stronie przeciwniczki. Bardzo <laughs> dużo błędów, no ale no wiadomo, no blitz, blice rządzą się własnymi nienormalnymi, nienormalnymi prawami. Zatem zobaczmy, jak to tam przebiegało. Poszło cztery, Sycylijka, Gambit Smitha Mura, ale taki trochę nienormalny, no bo teraz po prostu gram tak w duchu gambitu szkockiego, coś takiego. Mm, Dlaczego tak dziwnie? No bo cóż, no mistrzyni fide, mistrz fide, no bo miał F M e, koło niku, więc no jednak postanowiłem e, no zagrać coś innego, coś e, poza książką, no bo książkowe Sycyliki z kimś takim, no to raczej możecie zgadywać, że wasz przeciwnik będzie przygotowany na coś takiego. Zatem pyk, pyk, roszada, skończyliśmy rozwój. No tutaj jest jakiś pionek wisi, więc sobie związaliśmy. Taki bardzo podejrzany <laughs> jest ten wariant, ale no dobra, poszło. Rozwijamy skoczka. Nie wiem, czemu to ma być great move, no po prostu zwykły rozwojowy ruch, nie? No skoczek, no to wybijamy. No jasne, no tutaj jakieś, no ten skoczek, ten pionek będzie tutaj dochodził, mój rozwinięty za jego, no w sumie też trochę rozwinięty, więc no trochę upraszczamy, trochę atakujemy jakieś słabości. No i cóż, no teraz cofam gońca. Czemu go cofam? No bo widzę fajna roszada. Mamy tutaj już jakieś cztery figury. No ten skoczek tak pół na pół, no ale no liczmy go jako czwartą figurę. Przeciwniczka ma tylko tutaj skoczka i jakiegoś gońca głupiego, więc może tutaj coś by się udało stworzyć. No zobaczmy. Tymczasem wieża. Już teraz myślałem, żeby powymieniać i wskoczyć, ale no zagrałem jeszcze taki profilaktyczny ruch. Powymieniliśmy. Pyk, pyk. No i wiadomo, no tutaj jest taka bardzo prosta pułapka. Mianowicie, gdyby przeciwniczka zagrała cokolwiek, nie wiem, no gońca na przykład, nie? No to by dostała matem i byłoby fajnie. No niestety nie zagrała, no bo mistrzyni fide. No cóż, ale zagrała równie słaby ruch. Widzicie? Jest słabość pól. I oczywiście ja nie uciekam gdzieś tam, gdzieś tam, tylko po prostu staram się królową tutaj wskoczyć, coś zrobić. No niestety jest też ten goniec, który no jednak no coś będzie bronił. E, taki zwykły plan, no to po prostu odejście wieżą, e, no i goniec wraca na G siedem. Wraca, chociaż nigdy nie był, no ale no to jest G siedem to jest taka jego, e, takie jego naturalne akwarium, naturalne środowisko. Zatem e, goniec na B siedem, pewnie z opcją wymiany tego skoczka, no bo bez tego skoczka będzie mi raczej niemożliwe, żeby tutaj cokolwiek zdziałać. Zatem cofamy skoczka. No wiadomo, pionek jakiś wisi. No i ta pozycja mi się tak no trochę już przestała podobać. No bo tutaj wiadomo, z tym odstałym pionkiem no całkiem spoko było. A no teraz tutaj jest jakiś pionek, tutaj no czarny stworzył centrum. Z perspektywy czarnego, no to pozycja jest spoko, nie? Jak najbardziej jest bardzo fajna, bardzo fajny goniec. No tutaj jakieś słabości, no ale no co, no pyk, pyk, no i wszystko się trzyma tak naprawdę, nie? Albo po prostu, no wystarczy wymienić królową. I pozycja czarnego jest, no, Banalna, nie? Zatem no, postanowiliśmy trochę zamieszać. Zatem poszedł skoczek na H pięć. Dlaczego? No i to jest też dobry move, dobry move, tak? Eee, dlaczego? No bo, bo tak sobie pomyślałem, no w najgorszym wypadku będę mieć trzy pionki za tego skoczka, więc no materialnie nie będę stał jakoś wybitnie słabo, ale no będzie aktywność. Będę tutaj stwarzał jakieś groźby, więc może się coś tutaj wydarzy. No wiadomo, no to też jest blitz, więc no na blitzach różne rzeczy się mogą wydarzyć. Niemniej w partii klasycznej najprawdopodobniej zagrałbym tak samo. Zatem no wiadomo, no tutaj jakaś groźba, przeciwniczka nie musi tego zabijać, no ale no widzi skoczek za darmo, no to sobie pacnęła. Zatem szach, pyk, jeden pionek, drugi pionek, wymiana, trzeci pionek. Zatem mamy trzy pionki, trochę się pozycja uprościła, jednak no mamy jakieś groźby matowe, więc gdyby przeciwniczka na przykład się połasiła, pyk, pyk i da sobie mata, no to my będziemy pierwsi. Nie? Ale oczywiście no to, to są takie groźby, no wiadomo. W tej sytuacji zagrała no lepiej. Także jest groźba mata, nie? No to my cóż, no gramy tak. No i to, to, to jest właśnie takie... Pamiętacie, jak wam kiedyś mówiłem, że nie warto nigdy grać tak totalnie na wymianę figury. No, no wiadomo, no czarny widzi. Wymienimy królową, łatwo wygramy partię. Proste równanie, nie? Więc no stara się wymienić tą królową, jednocześnie dzięki temu jakoś wzmacniać pozycję swoich figur. Więc no na pewno to ten goniec tutaj stoi lepiej niż tutaj stał, nie? No i jakoś blokuje F dwa piona. Ten ruch nie rozumiem, czemu on jest podejrzany, no bo tak naprawdę nie widzę lepszego ruchu. No czy ten ruch był lepszy niż po prostu wieża na E? Hmm. No co, no wieża na F nic nie robi, no broniła piona, ale ten pionek i tak nie jest atakowany teraz, ani w następnym ruchu raczej, no bo królowa tutaj, może królowa tu, no to tu, nie? No to, to, to nie są jakieś wielkie, ten, wielkie groźby. Jeśli królowa w sumie tutaj, to nawet ja zagram wieżą. I powinno być chyba ok, tak mi się wydaje. Wieża wskakuje na E sześć, z opcją wiadomo, no tutaj jakiegoś wjazdu. No i moja przeciwniczka teraz popełniła druzgocący błąd, grając rozwiniętym gońcem na A osiem. Być może chce po prostu otworzyć tutaj kolumnę, jakaś wieża, jakieś tutaj wjazdy. Jednak no teraz mam remis, moi drodzy. Zatem proszę Was, żebyście przystopowali to wideo i postarali się znaleźć najlepszy ruch dla białego. Witam Was po przerwie, moi drodzy. Zatem, jeśli Wam się udało, no to gratuluję, bo to naprawdę bardzo fajne posunięcie. Zatem remisującym ruchem dla e, białego jest wieża na G sześć.
Jeśli zagra coś takiego, no to jeszcze może to przegrać, no bo ginie tutaj goniec. Nie? Jeśli by zagrała na przykład coś takiego z opcją jakiegoś mata, no to gramy Great Move'a. No i w, te, w tej konfiguracji będzie remis. Jeśli się zasłoni, dostaje szacha w ten sposób. Pyk, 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 pyk. Też będzie remis. Zatem, no jeśli Wam się udało, no to naprawdę gratuluję. Bardzo fajna opcja. No niestety ja nie zagrałem w ten sposób, zagrałem tutaj, ale przeciwniczka zrewanżowała się równie słabym ruchem. No, zatem ponownie, moi drodzy, proszę Was, żebyście przystopowali i znaleźli najlepszą kontynuację dla białego. Witam Was po przerwie, jakże długiej. Cóż, no tutaj po prostu trzeba było wybić wybicie i królowa na C osiem. Great move. No po prostu zdobywamy jedną, jednego z tych dwóch gońców, mamy przewagę pionkową, raczej powinniśmy to wygrać. Zatem jak najbardziej fajne. Fajne opcje. No ja tutaj, cóż, no, no niestety, no zagrałem w ten sposób, a nie w inny. No ale przeciwniczka popełnia kolejny błąd. No i taka, takie lekkie zdegustowanie. No jak mając tytuł mistrza FIDE można grać w tak beznadziejny sposób. Moi drodzy, po pierwsze, był to blitz, więc no wiecie, no na blitzach nie, bardzo często są tworzone naprawdę podejrzane rzeczy. Jest bardzo mało czasu do namysłu, więc po pierwsze, no ten tytuł ona zrobiła najprawdopodobniej na szachach klasycznych, tak zgaduję. Więc no to są zupełnie inne szachy tak naprawdę. No tam jest bardzo dużo liczenia, bardzo dużo czasu przede wszystkim. Yy, więc no jednak no nie bądźmy zbyt krytyczni, trzeba zrozumieć. Yy, zatem no królowa poszła tutaj, no to my gramy, wydaje mi się, spoko ruch. No nie chciałem grać tego F cztery, no bo wiadomo, wiezie mi i będzie niefajnie. Zatem no, postanowiłem poświęcić w duchu tamtego wcześniejszego wariantu. Goniec wskakuje, musi się zasłonić wieżą. No to ja sobie tak patrzę, no oczywiście no w ten sposób, no bo tutaj związanie fajnie wygląda, no to szach, no seria szachów teraz następuje, great move'y jakieś. No w tej sytuacji tutaj może, mogła się zasłonić, na szczęście nie zrobiła tego. Co trzeba było zagrać? No trzeba było po prostu wybić, zagrać królem na F, już oddać tego piona, no i grać taką końcóweczkę z jedną figurą mniej, ale no za to mamy dwa pionki za tą figurę, które przechodnie są, więc może by się udało to jakoś zremisować.
W tej sytuacji szach, na szczęście się nie zasłoniła, odeszła królem, no to szach, znowu odeszła szach, szach. No i teraz popełniła błąd, który przegrywa partię. Zatem moi drodzy, ostatnie, e, ostatni raz proszę Was, żebyście przystopowali wideo i znaleźli właściwy ruch dla e, białego. Witam Was po przerwie. No to było dosyć proste. Oczywiście e, królowa jest związana, więc no wieża jest pod biciem, więc ją sobie po prostu bierzemy, przeciwniczka bijemy, bijemy. No i mamy totalnie wygraną pozycję w tej sytuacji. No takie proste, prosta sztuczka, proste związanie, no, którego jednak mistrzyni fide nie widziała pod presją czasu. Więc po prostu, no cóż, no mamy trzy przechodnie piony, no i one biegną i raczej powstrzymać ich nie można. No oczywiście ona próbuje, no to szach, pyk, szach, pyk, no i nagle mamy fajnego przechodniego pionka. Goniec, pionek, goniec za, zasłonił, no jednak no ten pionek nie pójdzie. No jednak pójdzie, no bo poszedł na C cztery goniec. No i coś teraz z tym gońcem będzie trzeba zrobić. No to najprawdopodobniej pójdzie tutaj. No to zapromujemy, pyk, pyk. Jeśli pójdzie tu, no to pyk, bije, pyk, pyk, pyk. Dochodzimy do pionków, mordujemy, biegniemy, dorabiamy skoczka i matujemy. No i tyle z mojej strony, moi drodzy. Mam nadzieję, że się podobało. Jedyne, co chciałbym, z czym chciałbym Was zostawić po obejrzeniu tego filmu, to właśnie ta złota myśl, iż nie należy nigdy no, nastawiać się negatywnie, patrząc na ranking i tytuł swojego przeciwnika, przeciwniczki, no bo tak naprawdę tytuły i rankingi nie grają. Liczy się tylko podejście, obiektywne podejście do pozycji. No i no cóż, macie, oboje macie puzzle. Jeśli, i w, w większości wypadków wygra osoba, która lepiej go rozwiąże. Niekiedy wygra osoba, która po prostu będzie miała szczęście, jakieś niedopatrzenie. No, no wiadomo, no takie są szachy. Więc e, dzięki wielkie za obejrzenie. Życzę Wam wszystkim zdrowia. Pozdrawiam panią mistrzynią, mistrzyni fide. Życzę zdrowia, życzę szczęścia przy szachownicy. Może jeszcze będzie kiedyś okazja sobie zagrać bonusowo. E, przepraszam za ten niski ranking, no ale tak jak powiedziałem, ten, e, to konto jest zgłoszone do chess kropka comu, więc te punkty powinny zostać zwrócone, więc to, to nie powinno być większego problemu. Ale jeszcze raz przepraszam, no bo wiadomo, tysiąc sześćset trzydzieści, no to tak to problematycznie trochę wyglądało. I też pani mistrzyni fide mogła tak trochę negatywnie do tego podejść, że właśnie jakiś tam cheater czy tam ktoś. Na pewno programem nie grałem, no bo sami widzieliście, ile tych błędów tam było. No programy raczej tak nie grają. <laughs> No dobrze, moi drodzy, dzięki wielkie za obejrzenie. Życzę wam wszystkim zdrowia, trzymajcie się ciepło, cześć.